No jedziemy dalej. Co tu za roboty? Aha, spadły skały, odkurzali. To się zdarza co chwila, zwłaszcza jak deszcz pada. A potrafi zjechać pół góry, zablokować drogę. I co jakiś czas po prostu sprzątają to. Zaświeciła mi się rezerwa. Będę musiał oszczędnie jechać. Na szczęście do stacji już nie jest zbyt daleko. Chłopcy na Harley'ach. Cała banda za mną. Jak widać. Jeszcze paru. No, a to było dosyć. Chłopcy pływają właśnie. Widać tutaj z deskami. Tu wszystko stoją samochody. Wszystko surferzy. To jest specjalna zatoka dla nich. Są olbrzymie fale. Tak jak w Australii tutaj fruwają na tych deskach w powietrzu. Dojechaliśmy do miejscowości Kaikoura. Znana taka miejscowość wypoczynkowa, tankowanie. O, widać tu góry. Panienka idzie. Tam nawet słoneczko w górach. Takie automaty tutaj do tankowania są. Nagram może przejazd przez tą miejscowość. Tu po tej stronie jest ocean. Tutaj, nie wiem, tam widać może kawałek prześwit. A tam, z tamtej strony olbrzymie góry. Także można i popływać, i na nartach pojeździć. Tak jak widać, góry dość potężne. Ale słoneczko jakby wychodziło, ale tam widzę chmurzyska ciemne. Wszędzie tutaj po bokach reklamy tych homarów. Jest przysmak tutejszy. Tak jak mówię, świeże, prosto z wody.
Ludzie tu przyjeżdżają, są olbrzymie kolonie tych właśnie fok. I tutaj w pobliżu tej miejscowości jest duża droga migracji delfinów i wielorybów. I to tych płetwali błękitnych, czyli tych największych ssaków świata. Stąd, ja tam później pokażę, stąd latają samoloty, bo to jest kawałek od brzegu. Samoloty śmigłowce, gdzie można wykupić sobie taką wycieczkę i po prostu pooglądać <clears throat> te wieloryby. Można również popłynąć łodzią. Ja tu kiedyś byłem nawet na rybach. Tu jest samo centrum, tam jest taka uliczka handlowa, że tak powiem. No i nie wiem, nie jest to najbezpieczniejsze z tymi wielorybami, bo te łódki podpływają pod same, bardzo blisko stada. A machnięcie tą płetwą tego wieloryba to <clears throat> jest dosyć niebezpieczne. Taka mała mieścinka, tutaj dużo ludzi kupuje działki i się buduje po prostu traktując <clears throat> to jako rekreacyjne te. Widać drzewa, jakie czerwone, całe w kwiatach, nie wiem, czy to tak będzie widać na kamerze. Po prostu ukwiecenia jest, o, tak jak tam na przykład niebieskie, wszędzie jest pełno kwiatów, nawet w jesieni czy w zimie, powiedzmy sobie. Tak jak tutaj przy domach ludzie mają różnego koloru krzewy i kwiaty, tego jest mnóstwo tutaj naprawdę. O, psuje się niestety pogoda. Będziemy mieli deszczyk chyba w górach, bo później z nad oceanu wjeżdżamy w takie dosyć ostre góry. Pokażę wam, jakie potrafią być zakręty, bo to też nie jest takie codziennie spotykane w Europie. No już żeśmy wyjechali. Jest taka zatoka, są ciekawe takie skały. Wyglądają jak pumeks. To naprawdę prześmiesznie to wyglądają te skały. Tam właśnie w tamtej stronie. Tam na tych skałach są te kolonie tych fok. Albatrosy też tutaj są właśnie, bo bym zapomniał. Można oglądać największe ptaki morskie. Bo są imponujące faktycznie. Gigantyczne.
Z wyglądu przypominają mewę, ale powiedzmy rozmiarami są, nie wiem, pięciokrotnie większe chyba. O, góry fajnie wyglądają, zamglone. Taki nastrój jest, jak widać na szybie, już deszcz się pojawił. Zaczęło padać. W takich właśnie miejscowościach jak ta są sprzedawane takie działki specjalne, subdivision. Tutaj mamy takie osiedle nowe. Można kupić działkę. Każde osiedle ma takie wjazdy. No tak jak tutaj będzie widoczne. Specjalne. To nie jest jakiś chronione czy coś, ale po prostu. No i obowiązek oczywiście, o, byłbym zapomniał. Pole golfowe przy każdym osiedlu musi być. Ludzie grają tutaj w golfa. I tego jest mnóstwo, jest tych pól golfowych. Tu mamy jedno z nich. No i traktują ludzie te domy raczej jako rekreacyjne tutaj, mi się wydaje, bo tutaj ani żadnego przemysłu, ani nic nie, w sumie nie ma, chyba że ktoś jest bogaty i może sobie pozwolić na mieszkanie w takim czymś. No tu widzimy golfistów na polu golfowym, chorągiewki. A my jeszcze kawałek tutaj przy oceanie, widzę, że mocno się zamgliło. Tak jak mówię, tutaj pogoda jest nieprzewidywalna. Od słońca do deszczu to jest dosłownie nieraz 5 minut różnicy. Od niebieskiego nieba zamienia się w ulewny deszcz. Także trudno jest to przewidzieć. No ale zobaczymy, co nas tak będzie czekało w górach. Dookoła teraz są góry i to dosyć wysokie. Będziemy tam przejeżdżać takim jednym pasem, żeby się przedostać na południową część wyspy. To jest dosyć sympatyczne, jak widać, zajazdy w starym stylu. Tak jak mówię, kwiatów mnóstwo i kolorowe jest to wszystko tutaj takie. Tu jest zaraz po lewej stronie lotnisko, z którego właśnie startują te samoloty, z których można oglądać te delfiny. No delfiny to można spotkać przy brzegu nawet. Nie zawsze, ale są. Czasami się zdarzają. Natomiast wieloryby mają no parę kilometrów od brzegu mają ten szlak swój, gdzie przepływają. To jest to lotnisko.
I stąd właśnie startują, jest nawet szyld na ten temat. Whale Watch Flies. Jak widać, ten samolot. Nieraz stoi kilka tych samolotów takimi małymi kukuryźnikami się po prostu leci oglądać te wieloryby. No, ludzie trzymają też prywatne samoloty.